Mm, no to cześć. Przedstawiam Wam całkowitą nowość, którą niby jest to kawałek pianki, ale są to śliniaki, które postanowiłam robić <laughs> jako taki dodatek do kalendarza, bo mam jedną małą rzecz, którą będzie szkoda wysłać tylko jako tą jedną małą rzecz i um, dodam do tego po prostu ślinieczki. Śliniaczki wyglądają w taki sposób na wędzidle. Mam nadzieję, że dobrze je zrobiłam, bo kompletnie w życiu nie widziałam takiego czegoś na... Yy, widziałam takie coś na zdjęciach hobbyhorse'ów, ale nie widziałam nigdy ich w realu jako do prawdziwych yy, wędzideł, że tak to nazwę. I można je po prostu w prosty sposób odpiąć, w taki sposób, że odczepić. O.